Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem dzisiaj w Tunezji, dokładnie w Mahdii. Na środku ronda, a co, kto mi zabroni? Dlaczego by nie? Chciałem wam pokazać taki jeden z bardziej znanych obiektów w tym mieście, czyli bramę. Bramę. To jest po prostu ogólnie zwykła brama, aczkolwiek potężna, monumentalna, wspaniała brama Skifa el Kahla. I teraz tak, ogólnie co do Mahdii, to tysiąc lat temu w dużym zaokrągleniu była kiedyś stolica, bo była przez pewien czas stolicą całego regionu. To było jedno z najlepiej ufortyfikowanych miast Tunezji. Zresztą wielokrotnie te obwarowania ratowały to miasto przed najazdami chociażby Berberów. Natomiast nie wytrzymały naporu Hiszpanów. Hiszpanie zdobyli to miasto i podczas no, byli w tym mieście kilka lat, gdzieś tam w pewnym momencie musieli faktycznie już uciekać z tego miasta i postanowili zburzyć praktycznie wszystkie umocnienia w tym mieście. Zresztą nie tylko w Mahdii, ale Mahdia chyba najbardziej ucierpiała. Większość murów, większość umocnień została po prostu zniszczona, rozebrana przez Hiszpanów, którzy następnie się wycofali. No i od tego czasu już ta Mahdia e, no, stała się, można powiedzieć, łakomym kąskiem dla atakujących. Ale taka perełka jak, jak ta Skifa el Kahla przetrwała do naszych czasów. No, wygląda niesamowicie i można zobaczyć, jak, jakie to jest po prostu potężne. Ogólnie ta brama była kiedyś głównym wejściem do miasta. Pochodzi e, ogólnie z szesnastego wieku, dlatego że z rekonstrukcją właśnie o wiele, o wiele starszej budowli, tak jak powiedziałem, jak większość obwarowań zniszczonych przez Hiszpanów w tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Ogólnie jej nazwa oznacza czarne przejście, które ma pięćdziesiąt metrów długości i sama brama jest w ogóle podzielona na sekcje, które w razie zagrożenia były od siebie oddzielane żelaznymi kratami. No i tutaj na takim przejściu można się było bardzo dobrze, skutecznie bronić przed naporem wrogów. Ogólnie mamy ciufcie na tym rondzie. Ja, ja akurat przyjechałem tutaj pociągiem z Salin, ponad sześćdziesiąt kilometrów. Pociąg jest za trzysta metrów stąd w tamtą stronę, ogólnie blisko. No i tutaj też siłą rzeczy zaczyna się Stare Miasto, główna brama wejściowa prowadząca do Mediny.
Ja ogólnie jestem pierwszy raz w Mahdii, jestem tu sam, więc e, no wszystko będę ogarniać tutaj sam, to co mi się uda zobaczyć. Jeżeli będę oczywiście wiedział, gdzie jestem, no to będę, to będę chciał wam coś powiedzieć. Tu jeszcze blisko powinno być Muzeum Archeologiczne, też je będę musiał namierzyć, ale to za chwilkę. No tu są dostrzegalne jeszcze szczątki, szczątki murów, to po prostu musiały być kiedyś potężne. No już tak mam przed oczami teraz mury na przykład Sus czy Kairuanu, więc tu na pewno mniejsze nie były. I ogólnie o ile w tych miastach różnego rodzaju bram nie brakuje, wiele przetrwało, jedne są zwyklejsze, jedne bardziej monumentalne, większe, ale takiej nie widziałem. To jest po prostu kolos niesamowity. No i będąc w Mahdii, siłą rzeczy nie można na nią nie natrafić. Jak powiedziałem, pięćdziesiąt metrów długości, no i tak to wygląda. No, trudno powiedzieć dokładnie, w których miejscach te kraty oddzielały poszczególne sektory. Czy tak, tutaj właśnie, na tych łukach. No szkoda, że te wszystkie umocnienia zostały zniszczone. To, by, to musiało to wyglądać kiedyś nieprawdopodobnie. Zresztą jakieś ślady tych umocnień powinny jeszcze być bliżej morza, ale to już oczywiście nie mury. To tam będę chciał później, później jeszcze dotrzeć do tam tych miejsc. Zobaczymy.
No nie ma jakichś szczególnych zdobień, troszkę na tym portalu. Mamy fragment jakiejś daty. No pewnie tej rekonstrukcji, domyślam się. Może Poland. Dobry. Dzień dobry potrafi każdy tutaj powiedzieć i na tym się kończy historia. <clears throat> No gigantyczna budowla. I mimo że jest to rekonstrukcja, aczkolwiek też już troszkę lat ma, no to warto nią, ją zobaczyć i faktycznie troszkę czasu poświęcić. No i właśnie ciekawe, co z tą rekon-, z rekonstrukcją, jak ta brama wyglądała po tych zniszczeniach, czy w ogóle coś tutaj z niej zostało. No ale tu ewidentnie widać, że to są ślady murów. No, no raczej, raczej tutaj to nie zostało zrekonstruowane i do, doklejone do tej wielkiej baszty, do tej wielkiej bramy. Ale ogólnie po samych murach, jak widać, śladu nie ma. No naprawdę robi, robi robotę. Wspaniała budowla. No i tak wygląda wizytówka Mahdii. Potężna, wspaniała namiastka kiedyś gigantycznych, gigantycznych murów, obwarowań. Tak więc cóż, ja idę dalej w miasto, szukam co kolejnych ciekawostek, kolejnych fajnych miejsc. No i myślę, że będą się na moim kanale oczywiście pojawiać. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć. Aha, i taka malutka dokrętka, jeszcze jest tam przy tej bramie. Tam w ogóle z drugiej strony to są schody do góry, na, na tą basztę, ale tam już jest wszystko okratowane. E, ale nie o tym chcę mówić, bo nie zwróciłem uwagi na samym początku. Zwróciłem uwagi na fajny budynek, ale nie zauważyłem, że to jest muzeum. To jest ogólnie muzeum, tak więc mamy obok tej bramy od razu wejście do muzeum, tak więc nie ma z tym problemów, tam osiem dinarów chyba. Tak więc od razu obok siebie są dwie fajne rzeczy. Tak więc tyle chciałem dopowiedzieć. Na razie, cześć.